Dzień dobry, dobry wieczór. W zależności od tego, kiedy się słyszymy, dzisiaj opowiem wam o schronie Reglbau sześćset sześćdziesiąt osiem. Więc bez zbędnej gadki przejdźmy do historii. Latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wobec szeregu niepowodzeń dowództwo armii niemieckiej podjęło decyzję o budowie nowych umocnień, między innymi na terenie dzisiejszej Polski. Wytyczono kilkadziesiąt linii fortyfikacji O K H M Stellungen o południowym przebiegu. Jedna z nich, linia B jeden, przebiegała od Orwaskiej Polchory przez tereny Jury Krakowsko-Częstochowskiej, a następnie wzdłuż Warty do Bałtyku. Do budowy umocnień przystąpiono latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Całością prac budowlanych, które trwały aż do stycznia czterdziestego piątego roku, kierowała niemiecka organizacja Todt. Wznoszone na ogromną skalę w olbrzymim pośpiechu fortyfikacje nie powstrzymały jednak nacierającej Armii Czerwonej. Po wojnie przystąpiono do zacierania śladów działalności okupanta. Elementy fortyfikacji położone na polach uprawnych niwelowano, wyposażenie znajdowało zastosowanie w gospodarstwach. Przez następne kilkadziesiąt lat niechciane i zapomniane schrony znikały pod warstwą ziemi, roślinności i śmieci. Niektóre położone na prywatnych posesjach zostały wkomponowane w budynki gospodarcze czy mieszkalne. W dwa tysiące siódmym roku dzięki staraniom Małopolskiego Stowarzyszenia Miłośników Historii Rawlen schron bierny typu Reglbau sześćset sześćdziesiąt osiem połączony ze stanowiskiem ogniwym e, Rigstand pięćdziesiąt osiem, członkowie stowarzyszenia podjęli się opieki nad tymi niezwykle interesującymi zabytkami oraz starają się przywrócić im dawny charakter. Dziś można je bezpiecznie zwiedzić, zapoznać się z ich historią dzięki ustawionym w pobliżu tablicami informacyjnymi, czy też nabyć przewodnik Fortyfikacje O K H M Stellungen B jeden w okolicach jednej z miejscowości, w których fo-, dana fort, dany schron się znajduje. Obiekty te powstały w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku jako fragment dwóch osobnych punktów oporu, niemieckim Stulzenpunkt.
wznoszonych w celu zablokowania ważnego kierunku na Śląsk, w ramach większego założenia faktycznego, jakim była tak zwana linia B jeden. Schron typu Reglbau sześćset sześćdziesiąt osiem budowano na planie kwadratu o wymiarach siedem sześćdziesiąt pięć na siedem sześćdziesiąt pięć metra, zużywając przy tym według instrukcji dwieście dziesięć do dwieście trzydzieści metrów sześciennych betonu. Schron ten składał się z trzech pomieszczeń oddzielonych odpowiednio drzwiami dwudzielonymi typu cztery trzy cztery P zero jeden i gazoszczelnymi typu dziewiętnaście P siedem. Wejścia z przedsionkiem, śluz gazowej i izby załogi, z której krótki korytarz prowadzi do szybu wejścia ewakuacyjnego. Obiekt pełnił rolę schronu biernego dla sześciu lub dziewięciu żołnierzy, jednak bogate wyposażenie, dwie anteny, radiostacja, telefon forteczny, pozwalało mu pełnić jednocześnie funkcję lokalnego punktu dowodzenia. Wyposażenie socjalne załogi było bardzo ubogie. Składały się na nie pryszne, szafki na ekwipunek osobisty, składany stół i taborety, podręczna apteczka. Schron be-, schrony będące pod opieką stowarzyszenia występują w konfiguracji ze schronem bojowym, zbliżonym swoją budową do typu Reichsstand pięćdziesiąt osiem, który składał się z dwóch pomieszczeń, izby bojowej z otwartym w stopie oraz niewielkiego pomieszczenia pełniącego funkcję podręcznego magazynu oraz wejścia do obiektu. Dodatkowo stanowisko to było połączone z głównym obiektem instalacją łączności, co pomagało prowadzić skoordynowaną z innymi schronami obronę prowadzącą przez karabin M G trzydzieści cztery lub M G czterdzieści dwa. Do schronu Reglbau sześćset sześćdziesiąt osiem, który został idealnie zachowany, niestety nie udało mi się póki co wejść. Może na jakimś evencie, który będzie tam nie, za jakiś czas organizowany, uda mi się wejść, porobić zdjęcia, żebyście również ze mną mogli zobaczyć, jak to wszystko w środku wyglądało w czasach użytkowych w latach czterdzieści cztery czterdzieści pięć. Chociaż do identycznych schronów, bunkrów, które są nieopodal, udało mi się wejść do jednego, bo jeden niestety, drugi niestety został, jest zasypany od środka i nie ma póki co jak się do niego dostać, chociaż jest ładnie obkopany dookoła i można wokół niego przejść. Zaś do drugiego, który znajduje się wyżej nieco, Rozpościera się piękne widoki na całą okolicę. Do tego bunkra udało mi się wejść. Jest tam naprawdę mało miejsca. Ja bym tam obstawiał bardziej około pięciu osób niż sześć dziewięć, które by się mogły tam faktycznie zmieścić. Sam bunkier faktycznie ma tam wejścia na dwie pary drzwi. Od boku jest jedno wejście na drzwi, potem korytarzem krętym do głównego pomieszczenia i wentyl we-, ewakuacyjny jest bardzo, bardzo, bardzo mały. Sam schron jest mały, tak jak przed chwilą spowie-, powiedziałem, ale bardzo dobrze zachowany. Za historię dałbym dychę. Dajcie znać, jak podobał wam się dzisiejszy podcast o s-, schronie Reglbau sześćset sześćdziesiąt osiem. Zapraszam was na mojego Instagrama i Facebooka, a podcastów możecie słuchać na YouTube, jak i Spotify. Do usłyszenia.